Witam 29. I dalej cykl obrazów 30 na 30. Grubość tych obrazów jest 3D. Tu jest właśnie. Postanowiłem namalować 10 takich łącznie. 4 pokazywałem wcześniej i 10 takich obrazów. I te obrazy będzie można oczywiście zakupić, ewentualnie dobrać do dużego obrazu. Jeżeli ktoś będzie zainteresowany dużym obrazem, takim jak tu na ścianach, to taki obraz dostanie gratis. Cena moja na te małe gratisy 250 zł. Myślę, że to nie jest wygórowana cena. Nic nie mówię, niech się obraz sam broni. Ciągle tu jestem w pracowni. Także zapraszam. Dziękuję.